No hej, hej kochani. Dzisiaj nie będę Wam pokazywać swojej facjaty, tylko zabiorę Was na spacer po lesie, gdzie i ja właśnie jestem z moim pieskiem. Tośka tam sobie biega, szuka śladów zwierząt, a jak widać zima sobie zrobiła przerwę w grudniu. Nie ma już śniegu, wszystko stopniało, przyszła odwilż. Także no znów świat mamy niestety taki szarobury, ale ja mam nadzieję, że zima sobie o nas przypomni. O proszę, tu moja Tośka dostarcza sobie jakiś witamin. Tosia! <laughs> Chodź. Także jak widać, no mamy dalej szaro, buro i ponuro, ale miejmy nadzieję, że do świąt zima sobie od nas jeszcze przypomni i będą białe święta. Kochani, nie wspominałam o tym, ale stwierdziłam, że dzisiaj jak idę na spacerze, to opowiem o tym incydencie, jaki wydarzył się w zeszłym tygodniu. Znaczy ja wiem, czy to incydent, troszkę mną to ruszyło, ale szczerze mówiąc nie na tyle, żeby robić z tego jakąś aferę czy coś takiego. No bo to nie ma sensu. Jest zbyt dużo afer nam funduje w dzisiejszych czasach nasza władza, <laughs> więc mamy wystarczająco dużo afer dookoła. Ale muszę wspomnieć, że w zeszłym tygodniu na moim TikToku, ci, którzy nie obserwują mnie na TikToku, to zapraszam, zachęcam, jeżeli chcecie. Tam podaję codziennie w formie krótkich filmików swoje aury dnia. Również inne filmiki tam wrzucam, przeważnie o tarocie. No i właśnie w zeszłym tygodniu jeden z moich filmików, dodam, że to była właśnie aura dnia, o ile się nie mylę, to na czwartek w zeszłym tygodniu. Ten filmik został mi, że tak powiem, zablokowany z powodu nieprzyzwoitych zdjęć i szerzenia nagości <laughs> i pornografii. Nie wiem tylko, co tam było nagością i pornografią. Dla tych, którzy interesują się tarotem albo mają ochotę zobaczyć, cóż takiego było tam pornograficznego i nagiego, to możecie sobie wejść na mojego bloga Tarot przy kawie u Aleksy i sprawdzić sobie karty, zdjęcie tych kart z aury dnia właśnie z zeszłego czwartku. Tam była cesarzowa stali Tarot Światła i Cienia oraz król buław stali Złoty Tarot. Owszem, obie te postacie Nie są kompletnie ubrane, ale żeby zgłaszać ten filmik z powodu nagości, <laughs> no dla mnie to jest śmieszne. Nie wiem, kto to zrobił, czy ktoś to zrobił przez przypadek, czy ktoś faktycznie obruszył się tym, że tam były zdjęcia właśnie tych postaci nie do końca kompletnie ubranych. Ale ani tam nie było widać żadnej pupy, ani żadnego sutka. No nie wiem. Ale istnieje też taka możliwość, że ktoś zrobił to po prostu złośliwie i z zawiści. Być może albo nie lubi tarota, albo nie lubi mnie. Ale szczerze mówiąc, średnio mnie to interesuje, ponieważ ja stwierdziłam, ojejku, czekajcie, bo nadepłam to na jakiś korzeń. Stwierdziłam, że po prostu nie będę się tym przejmować, bo szczerze mówiąc, to świadczy o tym, że to, co robię, chyba jest dobrą robotą. Jeżeli ktoś z zazdrości lub zawiści zgłosił mój filmik. <laughs> Chociaż szczerze mówiąc, staram się unikać ze swojego otoczenia takich osób, tak jak już to wspominałam w moim poprzednim filmiku. No i tak jak mówię, mi nie zależy na jakichś tam zasięgach, jakichś tam lajkach, serduszkach czy tego typu sprawach, bo ja kładę tarota i tarota kłaść będę. Mogę się tym dzielić, ale nie muszę. A jednak robię to. Robię to za darmo i robię to w dobrych, czystych intencjach, bo docierają do mnie takie sygnały, że są ludzie, którzy czekają na te moje codzienne aury dnia, którym one pomagają i które czerpią z tego nadzieję i siłę na dany dzień. Jest to dla mnie miłe i jest to dla mnie bardzo ważne, bo ja właśnie z takim przesłaniem kładę te karty nie tylko dla siebie, ale właśnie dla Was, dla moich obserwatorów, dla moich czytelników, dla osób, które trafią na tą aurę dnia i z którymi ona zarezonuje. Bo jak to mówiła moja babcia, świętej pamięci, babcia Ela, jeszcze się taki nie narodził, który by wszystkim dogodził. I ja też, że tak powiem, nie mam takich zamiarów, żeby wszystkim dogodzić i spełniać oczekiwania innych. Robię to przede wszystkim dla siebie, ale też dla osób, które ze mną rezonują i które zaglądają po prostu na tego mojego bloga, na tego mojego TikToka. I robię to z czystą intencją. Tak jak mówiłam, tarot jest moją pasją. I ja zawsze, kiedy kładę karty, kładę je z czystą intencją. Dla mnie to jest cały proces. Ja przed codzienną aurą dnia, zanim wyciągnę karty, medytuję.
Staram się robić to z takim czystym, naprawdę pełnym miłości sercem, bo jest to dla mnie ważne. Zawsze palę świecę, która ma, że tak powiem, chronić i mnie, i karty przed jakimiś złymi, negatywnymi wpływami. Także mam nadzieję, że osoby, które mnie oglądają, słuchają, czytają, że to z nimi rezonuje i że trafią zawsze do mnie te osoby, które mają trafić. Tak jak już też wspominałam w którymś z poprzednich filmików, ja nikogo nie namawiam i namawiać nie będę na karty tarota, bo to jest każdego indywidualna sprawa i każdy musi to poczuć. Jeżeli przyjdzie do mnie jakaś osoba, która nie będzie pewna, albo będzie wyszydzała lub wyśmiewała karty lub to, co ja robię, ja to wyczuję, bo no, takie rzeczy się wyczuwa. Ja takiej osobie nie postawię kart. A jeśli faktycznie postawię, bo coś mnie zmyli, ja też jestem tylko człowiekiem, to karty nic ciekawego tej osobie nie powiedzą, będą mówić bzdury, a nawet gdyby powiedziały prawdę, to ta osoba i tak w to nie uwierzy, bo przecież przyszła tutaj mnie obśmiać lub wykpić, więc karty też je obśmieją i wykpią tą osobę. Także moi drodzy, to tylko taka ciekawostka <laughs> z życia tarocistki, <laughs> chociaż ja się tam nie uważam za jakąś wielką tarocistkę. Po prostu tak jak już wspominałam, robię to, co robię z czystych intencji. Staram się, jakby to powiedzieć, staram się, żeby po prostu ludzie, którzy się do mnie zgłaszają, byli w pełni zadowoleni i zrozumieli przekaz kart. Bo czasami niektórym ludziom trudno jest zrozumieć ten przekaz, chociaż bardzo chcą. Być może mają jeszcze, są za mało uświadomieni albo no nie zawsze potrafią to rozumieć. Mam nadzieję, że moje przekazy są dosyć jasne. I tak jak wspominałam, nie zależy mi na jakichś zasięgach, na jakichś lajkach, na jakichś serduszkach. Owszem, to jest miłe i to daje mi taki pogląd, że to, co robię, dociera do jakichś osób, które ze mną rezonują i które tego potrzebują. Ale jeżeli ktoś złośliwie lub z zawiści zagląda, blokuje mnie lub robi mi pod górkę, to idź człowieku swoją drogą i daj żyć innym. Żyj sobie swoim życiem i daj żyć innym. I nie blokuj, nie zgłaszaj, bo mi na złość nie zrobisz. <laughs> Tak jak wspominałam, mi nie zależy, ale są osoby, które czekają na te moje aury dnia. Ja nie mówię, że wszyscy, ale wiem, że są takie osoby i to dla nich robię, właśnie dla tych osób, które tego potrzebują i które z tym rezonują.
Także moi kochani, pozdrawiam Was z tego szaro-burego lasu, bez śniegu. Życzę Wam spokojnego dnia. No i zaglądajcie do mnie, jeżeli macie ochotę, jeżeli potrzebujecie. I jest dla mnie to miłe, że jesteście. I tak jak mówię, życzę Wam jak najlepiej z całego serca. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Miłego dnia. Pa, pa.